Po drodze
Dziurska, ja stary nic nie widzę, tak kurzysz. <laughs> Kałuży?
ląduję. Obok. No dobra.
Uuu.
Dawaj, go, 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 jedź, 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 jedź.
Go, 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 G I Joe, G I Joe.
My jesteśmy w B M G Drive'ie. B M G Drive, powódź!
Stary.
Na nowej mapie takiej. Uwaga, kamień, kamień, kamień.
Nie.
Dawaj, dawaj, na razie wody jeszcze nie widać, ale wodę już widać. Woda już leci.
A, zastanawiałem się, czy się nie włączyłem przypadkiem, ale włączyłem, włączyłem, wszystko działa.
Wo- Włączyłeś, włącz, czekaj, czekaj, kamienie pomiędzy kamieniami, pomiędzy kamieniami do góry, do góry, go, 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 go.
Boże, boję się, to mój pierwszy dziewiczy raz, a ty jeszcze na mnie tutaj kurzysz, gościu. Co jest?
Tak, bo to, a tu strasznie się kurzy, ogólnie mamy auta właśnie takie rajdowe na y, żwirek muchomorek.
Nie.
Uwaga na te dziurska.
Ja, uwaga na kamienie, jakie dziurska, ja stary nic nie widzę, tak kurzysz.
Po drodze.
<laughs> Nie, kamień.
Ja cię...
Kamień mnie dotknął, dobra, nie, kamień mnie zniszczył, zniszczył mnie, o, o, bl, bl.
Kamień, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Go, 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 go.
<laughs>
Ren! Trzy, cztery. Mam nadzieję, że tylko water level sobie zmieniłeś.
Tak.
Go, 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 ale ty kurzysz, ale ty kurzysz. Jedź tam.
E, no, nie, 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 nie.
No bez jaj, no rozbiliśmy się na... No, bez jaj, no.
<laughs> Nie, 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 nie mogę jechać, woda, zostaw, zostaw.
Dawaj szybko, jedź, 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 napraw tam sobie, czy coś.
Kamienie, kamienie mnie zniszczyły.
Bo te no, kamienie są masakryczne po prostu.
Znowu mnie zniszczyły, nie.
<laughs> To jest mega. <laughs> Ren, dobra, wiesz co, musimy chyba zmienić tutaj e, prędkość dla ciebie trochę.
Jestem nowicjuszem.
<laughs> Trzy, cztery. Dobra, jedź, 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 go, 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 jedź pierwszy, jedź pierwszy, jedź pierwszy.
Dzięki, dzięki, dzięki. Teraz ja ci będę kurzył.
Uważaj na zakręcie tutaj. O, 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 bardzo ładnie.
<laughs> No to za
Ja po ciemku, ale wiedziałem jak.
Ja nawet też wiedziałem, a widzisz? Widzisz, ja wiem i tak nie wiem.
O, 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 o. Dobra, tu na prostej mogę zdzidować troszeczkę. Do stówki się rozpędziłem.
Ale odkurzacz sobie zamontuj. Też żeś zdzidował.
Go, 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 go. Gdzie ty jesteś obok gdzieś, czy coś?
Proszę skręcam, to mniej więcej tak. Ale <coughs> jak kurzy.
Dobra. Dobrze, łykaj to, łykaj to, świeży, świeży kurz.
<laughs> Świeży kurz dla tego, dla, dla...
Kamienie tu trzeba ładnie ominąć, bo to jest ciężka sprawa tutaj. Tu jest w ogóle tak ciasno w pewnym momencie, nie wiem co tam dalej będzie.
Ja tym bardziej nie wiem. Ale jadę.
Dobra. Wow.
Chyba mam swój już rekord osobisty.
Wow.
Życiowy rekord na wodzie.
Nie, no. Próg mi się wytegował. Czekaj, wy, wy, wy,
Nie, nie, nie.
Jedź, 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 jedź.
Nie. Nie, ja chcę pojechać.
Chłopie, to jest masakra jakaś. Te auto w ogóle tu nie chce skręcać, nie?
Jadę.
W ogóle to ja się po prostu ten... Masakra. Dawaj, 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 jedź, jedź.
Moje auto już, o.
Dobra, ogólnie bez naprawy chyba na razie cisnę, więc to jest mój najlepszy przejazd na razie.
<laughs> No, patrzę, ale chyba ci, chyba ci coś braknie, chyba ci braknie.
Wow, tu już woda jest!
O, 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 No, not today, my friend.
Jedź, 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 No, trzy, cztery.
<laughs> Nie wiem. Jazda, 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 jazda.
Na śledzie. Dobra, naprawdę tutaj na początku wyhamować mega, no wyhamować, ja cię.
No, ja zaśledzie The One, Ren jedzie. O, to ja wyhamowałem, ale bardziej ty mnie wyhamowałeś chyba.
No właśnie. Jedź, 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 jedź. No jedź, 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 dobrze.
Jadę, kamyczki, kamyczki.
No widzę, że kamyczki. Dobra, na razie wody nie ma, ale za chwilę po prostu nas pewnie dogoni, bo tu będą kamyczki i będziemy musieli...
Znowu miałem zawiechę, tak myślę, że e, ciekawe, czy włączyłem jednak tą wodę. <laughs> Się tak nie pojawia się, ale...
No, jest takie opóźnienie, bo to jest zero siedem, więc trochę wolniej.
Ale myślę, że ona nadgoni. Szczególnie na takiego amatora, jakim jestem. Tylko co, fajnie się kurzy, nie?
Dobra, czekaj, tu są kamyczki. Tak.
Dobra, wymień, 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 wymień.
No bo żeś w kamyczki wjechał, to ja nie będę stał za tobą, nie? Co ty w kolejce do pokamyka?
Po, po kamyka, tak, moje kamyki są ulubione.
Okej, dobra, teraz ta woda troszkę powolna jest moim zdaniem, ale nie znamy trasy. Jak tam będzie jakiś coś, to no.
A, będzie jeszcze jakiś skill test po drodze na pewno.
Wow, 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 wow. Jeszcze mi się zaraz opona uszkodzi albo coś.
O. Znowu pobiłem swój rekord życiowy. Słuchaj.
A. Dobra, go, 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 go.
O.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tu jeszcze nie byłem.
Tędy.
Ale już jestem. O nie, kolejny kamyk.
Dobrze. No i woda się zbliża, woda się zbliża. Mamy teraz płaską część do przejechania.
Nie no, kolejny kamyk.
Tu się chyba...
Ile można?
Ja tu chyba się utopiłem w tym miejscu, co nie? Więc jesteśmy już kawałek dalej, tyle co widzę. Ale te kamienie to jest masakra jakaś, nie?
O.
Takie głazy.
No tak, i tu się najwięcej czasu traci na kamyczku. Na takim jednym malutkim nawet.
Tak, żeby w ogóle wyminąć go bezpiecznie, nie? Wbijasz się w kamień. Co tu się dzieje? Co to jest jakieś ten... Uwaga, aha, tu w ogóle jakiś kontener stoi.
O. O.
Dawaj, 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 dawaj. Co tu w ogóle zawalone jest?
Mam już swój rekord życiowy.
Ja tu przejadę? Tu za was... No, aha, dobra, nie, jest okej, jest okej.
Właśnie jestem koło kontenera.
Dobra, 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 pięknie.
Nie, boję, boję się tej wody, boję się tej wody. Głazowisko.
Spadłem! Dobra. Jeden resp, jeden resp. Napraw.
Ale to auto się zbiera, no.
Kurczę, no. No właśnie ono...
Nie.
To strasznie się kurzy to wszystko. E, I że tak powiem, no lecimy po prostu na łeb, na szyję. Dobra, przyspiesz trochę.
Czym ono wsteczny rzuci, to ja już się zaraz będę topił normalnie, ale mam swój rekord życiowy, cieszę się.
No właśnie. No właśnie najlepsze jest to, że w tym momencie, e, kurczę, ja już widzę, jak woda do mnie podbija, a ja w tym momencie mam trochę płaski teren, który muszę przejechać, a nie mogę przyspieszyć, bo są zakręty.
Ja jestem za tobą, stary. I kamienie. Nie zapominajmy o kamieniach.
No kamienie to tak, no dobrze, że kamienie musimy omijać, a nie wydalać czy coś, nie? Bo to byłoby gorzej.
Co? Nie miałem nigdy w życiu takiej przygody, nie.
<laughs> Ja też nie, no póki co na szczęście. Różnie bywa w życiu.
Dobra, zrespiłem się, bo miałem fikołka.
Dobra. No ja też jednego respa zrobiłem, bo spadłem do wody po prostu w dół.
Ale straciłem.
O!
E, więc tak połowiczne zwycięstwo może będzie.
Rusowe, nie, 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 woda mnie wzięła.
Dobra, dawaj do góry. Dawaj, resp się.
Bl, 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 bl.
No jak to się wzięła woda? Resp się wyżej szybko jakoś czy coś, no oszukaj.
Dobra, oszukam system, przecież, przecież, przecież zawsze to robię.
Przymknij, przy, przymykam oko. No bez jaj, walną się na kamień. No jak to poważnie, aż tak się zrespiłeś?
<laughs> To tam już jest woda, stary.
Uwaga, kamień tu jest. <laughs> No wiem właśnie.
No ale to auto nie chce mi wystartować.
No klikaj e, pojedynczo do przodu, bo to on musi wbić, bieg, bieg musi wbić, wiesz.
Już kliknąłem. Musiałem kliknąć respa jeszcze raz.
To nie jest G T A, że on tak...
Bez sensu.
O, bo, albo miałeś utopione. Zalany samochód miałeś, jak tak zrobiłeś.
Dobra, jestem amatorem.
No. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu kamyki, kamyki.
Ah.
I nie wszystkie są oznaczone, nie? Które leżą.
<laughs>
Dobra.
O rany.
Przywaliłem w kamień, prosto w kamień.
Uhu.
Znowu przywaliłem. Jak tu... Dawaj, dawaj, wsteczny, dawaj, wsteczny! Dawaj do przodu! Nie, jeszcze wsteczny! Dawaj do przodu, dawaj, jedź, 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 jedź!
O, o, szukaj biegu, no. Gościu szuka biegu jak w traktorze trzydzieści, kurde.
Masakra. Ej, to naprawdę jest mega ciężkie.
Ach.
Nie wiem, czy próbował ktoś z was jechać na tej mapie, ale ona jest tak tragiczna. Nie wiem, to jest jakiś pył, popiół.
A żeś mnie wziął na teren, żeby mnie tutaj e, rozciągnąć, rozumiem.
No, jest... Naprawdę to jest ciężka sprawa. To jest trudniejsze niż jak jechaliśmy na lodzie w górach.
<laughs>
Moim zdaniem, bo tu cały czas się ślizgasz. Prawie jakbym na lodzie był, nie?
Nie no, co to za kamyczki? Co wy tu robicie, kamyczki? Mama, wiecie, że mama, mama was tu wysłała?
To jest. Nie, tu nie przejadę, tu jest zamknięta droga. Dobra, tędy. Ej, tu w ogóle jakieś było, że w lewo można pojechać, ale było zamknięte i jakieś takie, że nie przejadę w ogóle.
O,
Jakbym miał może większy samochód, jakieś wyższe zawieszenie, to może bym dał radę.
no co ty? O.
Ej, niby jadę te pięćdziesiąt, e, tak do setki, ale nie czuć tego na razie, nie?
Ja tutaj czuję jedynie, że zaraz moknę.
Dobra, Colin mokre. A, to będzie Colin mokre, no.
Mokoli mokre.
Col- Colin, tak, no. Colin mokne, no.
Nowa wersja dla twórców.
<laughs> Coś w tym stylu.
Jak coś, pomysł był nasz.
Tak.
Płaćcie.
Dokładnie.
Nie ma inspiracji.
Bądź jak Colin. Bądź jak Colin, ale zamocz twoją furę.
Wow.
Czekaj, tędy, tędy, dobra. O kurczę, dobra.
Widzę cię tam.
Pięknie.
tysiąc metrów ode mnie. Albo bardziej fitów.
Co tu się dzieje? Co to jest, koniec drogi? Co tu się dzieje? Tędy? A, tu, tu! Tu jest przejazd w lewo!
Uuu. Ale to jest ekstrem.
Dobra, dobra, jak, będzie, jak, będziesz, jak będziesz widział to pomarańczowe, to jest ostry zakręt dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Znaczy sto osiemdziesiąt, właściwie nawrotka.
Dobra.
Ja tak zastanawiałem się, czy to jest koniec już, ale to jeszcze nie jest koniec.
No widzę właśnie stąd tutaj.
Świetnie, muszę teraz zawrócić. Dawaj, wsteczny!
Stary, ja nawet nie mrugam, nawet nie mrugam, no.
Dawaj do przodu! Dobra, ogólnie ta woda teraz, teraz mega do góry się jedzie. E, więc te jeden zero jest takie, będzie chyba spoko. Tak, e, żeby było takie, wiesz, mega, żeby mega było takie duże wyzwanie.
O.
Dobra. O, o, o.
O, eh.
Dawaj, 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 jeszcze kawałek.
Coś trzeba się wczuć, ale z tym jeden zero może i masz rację.
Nie. Wow. Dawaj, to już chyba końcowa jest.
Ale ja się raz rozwalę i mam wtedy posprzątane.
Nie! Znowu spadłem! Czemu to auto jest takie tragiczne?
Stary, nie staczaj się, nie staczaj się, nie ma sensu.
Dobra, nie.
O, co tu robi jeden kamyk, jeden kamyk na tym.
Dobra, dwa razy musiałem naprawiać. Dobra, to już chyba jest finał, tak mi się wydaje.
O.
Ale to ciężko będzie zaliczyć, że dwa razy naprawialiśmy. Znaczy ja dwa razy naprawiałem. Ile, ile, nie wiem ile razy ty naprawiałeś, ale to jest chyba faktycznie koniec.
Z, z, zero.
O, to jest faktycznie finał tutaj. Można gdzieś zjechać w dół, czy co?
O, chcę dojechać, chcę poczuć to.
Tu jest jakaś skocznia? Tam jest... Co to jest? Tu się skacze? Nie, tu chyba nie skacze. A tu jest jakiś w ogóle taki ziomeczek taki.
Bo jest jeszcze inna droga w ogóle.
A tu jest później w dół, bez sensu. Mam w dół teraz jechać? Nie, chyba nie.
I nie wiem.
Raczej, raczej nie, bo tu już jadę... No tak, tu już do wody wjeżdżasz.
Czyli tu jest finał.
Zdecydowanie. A tam jest skok.
Siemano.
Czyli to pewnie jakiś skrót musiał być. No dobra, e, to co? Zmiana fury proponuję. No dobra, przygotowaliśmy się, mamy teraz porządne fury, czyli Land Rover Defender w wersji off-road.
Oj tak. I Extreme jeszcze.
E, Extreme, dokładnie, e, level e, dwieście, ale speed nie zero siedem, tylko zero dziewięć, będzie trochę szybciej.
Właśnie tak. O kurde, jakie resory. Tak.
No, e, to co, gotowy?
<laughs> Postaram się, gotowy.
Trzy, cztery. Dobra.
Dobra, jadę.
Jedź, jedź, jedź.
Jadę, jadę.
Go, go, go. Dobra, lepiej się wspina. Chyba w miarę dobrze hamuje.
Też mi się tak wydaje na razie. Czuję, czuję lepszy potencjał niż w tamtym autku.
No. Dobra, tylko woda nas goni, nie?
Może... O.
Więc...
A.
No jedź! No jedź!
<laughs> Co jest? Miało przejechać przez kamyk.
No i przejechało!
<laughs>
O kurczę.
Gościu, jedź.
Już, no uszkodziłem koło przez ciebie, bo tak przejechałem.
<laughs> Nie dałeś szansy.
Ja też uszkodziłem. Co moim kołem, moim kołem się dzieje prawym?
To, to koło ci odleciało u mnie już, stary.
Tak?
Nie, dobra, ono ma kiepską fizykę, ono, ono się nawet nie trzyma.
Ja nie mogę, naprawiam auto, no bez jaj, no, no i utopię się przez ciebie, no.
Nie no. <laughs> Chyba przez siebie.
No, nie, no masakra jakaś.
Ja jadę, ja jadę, ja jadę. Ale nie dojadę daleko pewnie.
Masakra jakaś. O.
Extreme!
Miał być super samochód, ale od...
To stary, no co, zahaczyłeś o mały kamyczek.
Jakąś kr... krowę postawiłeś mi tam, jak miałem przejechać normalnie.
Szybko reagowałem, mogłeś ten, poczekać.
Gościu. No.
Ej, ja dalej jadę, wiesz o tym, nie?
Dobra, to dajmy... No, to ja sobie ustawię zero, dobra, zero dziewięć, dwieście i wystartuję trochę później po prostu i nikt mnie nie będzie przeszkadzał w tym momencie. <laughs> Nie będzie zawali drogi.
Dobra. Niech ci będzie. No i utonąłem, utonąłem, utonąłem.
Dobra, zobaczymy. Teraz utonąłeś, jak wystartowałem już.
Co, dwieście na godzinę?
Nie, jadę jeszcze raz. Skoro mam, mam na ciebie czekać.
Dawaj, jeszcze raz spróbuj, no bo to może, wiesz, jak nie będziemy się hamować nawzajem czy coś, to...
Dobra. Extreme.
Dobra. No teraz lepiej ciśnie, teraz lepiej ciśnie, ale muszę uważać na te kamienie. Nie wiem, co tu się dzieje z tymi kamieniami.
O, kamienie są płodami pod nogi.
O, o, o. O, o, o. Uderzyłem w kamień, ale okej, z kołem, w porządku wszystko.
Full gas, full gas.
Ej, ciekaw jestem, czy w realu też tak łatwo jest uszkodzić samochód, nie? Bo w sumie nigdy nie próbowałem i podejrzewam, że nikt mi nie da spróbować <laughs> przywalić yy, autem.
Co?
Ej, to faktycznie czuć, że teraz te zero dziewięć jest.
Ech, no czuć, czuć, dosłownie czuć.
Dawaj, dawaj, jedź, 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 jedź.
Ej, w nosie czuję też ten...
Dobra. A ja słyszę turbinkę w tym aucie.
Wodę, wodę. Może byłoby szybsze, gdyby nie to paliwo na górze.
Dobrze. Uh!
Nie, nie.
Dobra, dobra, przywaliłem, ale jest.
Dobra, jadę. I jazda, jazda. Nie przeszkadzaj sobie, Land Roverze.
Dobrze, dobrze, dobrze. A u mnie fajnie to wygląda, bo ty jedziesz dosłownie w tym momencie, tuż za tobą jest woda, nie? U mnie.
Serio? Jak w filmie akcji, nie?
No. Dokładnie, nie? O, teraz to już w ogóle, no...
O stary, ciągle na tym samym kamieniu, nie?
No teraz mi się udało z tamtym kamieniem, ci powiem, wiesz? Lajtowo przejechałem.
Ach.
Lekko tylko zahaczyłem, ale nic nie uszkodziło, więc totalnie bez naprawy w tym momencie jadę.
Dobrze.
Dobra, jednak uszkodziło, bo widzę, że mi ściąga na lewo. Więc coś jednak musiało być uszkodzone.
<laughs>
Chociaż nic nie wyświetla się.
To się, to się zdecyduj.
Wow, wow.
Zdecyduj się na jakąś wersję.
No właśnie, bo mi się wyświetla, że jest wszystko w porządku, nic nie uszkodziłem, nie? Ale i ściąga mnie na lewo, czuję to jak nic.
Kurde.
Dobra. Wiesz co, najtrudniejsze jest, najtrudniejsze jest przekonać się do tego, że e, te koła to nie jest, nie jest tak w G T A, że one skręcają na prosto od razu, tylko chwilę trwa, zanim one skręcą, nie?
Ciężko, ciężko. O, to tak, to na pewno.
Albo wrócą, albo wrócą do swojej pozycji wcześniejszej. Dobra, pięknie, elegancko.
Jest to inne uczucie. Ach.
Land Rover. Pięknie.
Próbuję, zobaczę, gdzie, gdzie tu można gdzieś pod górkę podjechać, żeby sobie oszukać, byłoby super.
E!
Ale nie da się.
Dobra, przywaliłem w kontener, ale nic się nie stało. Maska przyjęła. <laughs> Nie wyhamowałem.
Nie. Nie.
O, wyświetla się, że nic nie uszkodziłem. No i super.
Nie. Nie. Nie.
Ej, tu już jest woda, stary. Jakim cudem, jak ja mam tutaj teraz podjechać niby? No cofaj tym!
Poziom oleju? Co, skąd mamy mieć olej w silniku, ziom?
No w życiu! Nie, na y, zero osiem też nie jestem w stanie podjechać.
Nie.
I tak się topi trochę dalej, bo tam później jest, trzeba tak wyhamować mocno.
Jakaś masakra.
O, ja też się topię na zero osiem już. Oj, do kontenera tylko dojechałem.
Ja cię. Słuchajcie, no totalnie, totalnie wychodzi na to, że zero siedem to jest podstawa, nie?
Siedem, jazda!
Ale zero, zero siedem chyba najlepiej wchodzi, to co widzę.
<laughs>
Nie wiem dlaczego, dlaczego tak jest, ale chyba na to wychodzi, że jest.
Nie, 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 nie podejmuję dyskusji, nie podejmuję.
Mówisz? Dobrze. Dobra, ja full skupienie teraz, próbuję jak najszybciej, e, jak największą prędkością przejechać.
Ach. Co to miało być?
Jednocześnie hamując tutaj do trzydziestu na godzinę, po prostu nie wykręcisz na zakręcie.
To ciężkie, to jest nawet trudniejsze niż skill testy.
No, bo to jest taki skill test, bym powiedział w sumie.
Okej, teraz tu ja tutaj jestem profesjonalista już.
Dawaj, ciśnij tym. Ej, trzydzieści ledwo podjeżdżam, nie? Tak stromo do góry jest.
<laughs>
To jest ewidentnie jakiś mega skrót, nie? Dawaj, dawaj, dawaj.
Pro kamyk, kamyk.
O kurczę, tędy to jeszcze nie jechałem. O nie, tu są jakieś kamienie znowu, tu muszę zwolnić, żeby nie uszkodzić się za bardzo.
Nie uszkodź się.
To jest uszkodzenie silnika? Jakim prawem?
Ja mam uszkodzenie silnika w momencie, gdy go uruchomiłem. <laughs> Haha! Już się uszkadza, bo na mrozie go odpalam, dlatego.
Dawaj, dawaj, jedziesz. Ja, mm.
Dlatego.
Co tu jest? Jakieś kamienie znowu wystają? Wystają kamienie.
Eee.
Kurczę, ale teraz te kamienie są takie, wiesz, że one
<laughs>
yy, wyglądają tak jakoś dziwnie.
Tyle wody tutaj dookoła, tak mnie suszy, tak mnie suszy.
Co to jest? Ci, tu jest rampa! Wow! Przeskoczyłem! Aż mi, ale kanistry mi wypadły.
Nie wiem, co ty, to, co, coś ty tam zrobił, coś ty tam zrobił, kolego.
No stary, na, na tym skrócie jest skok.
Okej. Może do niego dotrwam, może do niego dotrwam.
Trzeba przeskoczyć ten.
Na razie jadę bardzo dobrze. Ani jednego resetu, ani jednego nic.
Ej, tu jest dziura!
Nic. Uff, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, jak to prawie powiedziałem, prawie się wywaliłem, ale jednak się nie wywalam.
Ja cię kręcę.
Dobra, teraz te kamyczki.
Dajesz, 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 jedź, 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 jedź.
Wow.
Ej, to jest fakt. Dobra, to jest chyba... Ja tu byłem. Tak, to jest, to już meta jest.
No co ty gadasz?
Kim jestem? Jestem zwycięzcą! Dokładnie. E, ogólnie zobaczmy uszkodzenie auta.
Niemożliwe, ale cieszę się twoim, cieszę się twoim sukcesem.
Ja w ogóle auta nie naprawiałem. E, I ogólnie spoko, ładnie.
Ja jeszcze też nie. Jadę bardzo dobrze, bardzo mocno, bardzo y, empatycznie.
Tak. Czekaj, tam widzę coś jeszcze, chyba tam podjadę.
Ale to auto ma dziwne przyspieszenie.
Dobra, Ren, ciśnij tam. Czekam na ciebie.
Co, widzisz mnie? Widzisz mnie? Ej, ty, widzisz mnie?
Nie, nie widzę cię. Ja cisnę po polu.
Dobra, gościu. Ale jest opór. Dopiero minąłem kontener. Ale wszystko bez resetów.
Ale tam po drodze dużo kontenerów było chyba.
Nie, nie było. Nie denerwuj mnie.
<laughs>
Nie! Nie! Już zepsułem. Jeden kamyk, no. Jeden kamyk. Nie chcę. Usuwam to.
Co się dzieje?
Usuwam to.
Co usuwasz?
Lecę do ciebie ręcznie.
Topiłeś się? No nie, no to najgorzej.
Um. I na jednym kamyczku, mały kamyczek, no.
E, dobra. Ja ogólnie sobie tu podjechałem, teraz zatrzymam wodę, bo miałem strasznie dużą przewagę, widzę. Także stop, reset water level.
Siemano.
Cyk. I patrz, dawaj tam, patrz na to.
Ej, wcześniej tu nie byliśmy.
No tu jeszcze nie byliśmy, patrz na to, tam co można zrobić, jakiś skok.
Dobra, ostatni skok epicki.
Ostatni dziki skok na finał odcinka. Na koniec odcinka i jeszcze bliżej.
Ja też, ja też lecę. Dobra.
Patrz, wyląduję chyba...
Epicki skok.
Wyląduję.
Kałuży.
Obok. No dobra.
Uuu.
Wylądowałem z boczku.
Siu, siu.
Lecisz?
<laughs> Lecę. Nawet teraz już nurkuję. Lecę jak Superman.
A, okej.
O, o.
O! Dobra, i tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
<laughs> Na razie.
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pa pa!